Coś podobnego.
Szuka jedzenia, wiesz?
Szuka jedzenia, wygłodniały, on tu nie, no tam idzie do nas.
Gdzie?
Niesamowite. No dziki to słyszałam, że tu chodzą, ale lisy na plaży? Chyba gdzie on jest? On zginął? Tu jest.
Usiadł sobie.
No niesamowite. Wściekły jakiś, czy co?
Zrobiłem go na wideo.
No już. Ja go cały czas filmuję.
Ale kurde, dosłownie jaki głodny on jest, wychudzony, głodny.
No, głodny. W Juracie oczywiście, nad morzem. Lisek. Gorzej jak go tam psy pogonią.
Co?
Gorzej jak te jamniki go tam pogonią, <laughs> które ze cztery się... O, patrz, zobacz, już psa zobaczył.
No, tak, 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 tak.
I poszedł. Gdzie on jest? O, tu jest.
Tak.
Poszedł? No to... No, wygłodniały lis.
Zaraz zobaczymy. Idzie dalej.
O, super.
Myślę, to jest podobne do tego, co był nagrywany przez...
No tak, przez e, tego pana e, z tej ciężarówce. Może to ten sam przerósł.
O, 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 o.
Przestraszył się.
No i teraz gdzie pójdzie?
Teraz gdzie?
Wszyscy go filmują w ogóle.
No tak.
On idzie coraz bliżej do niego, idzie, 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 idzie.
No dziki to tutaj słyszałam, że pochodzą na plażę, to tam
Patrz, wraca z powrotem.
do nas wraca. Nie wiem, może myśli, że wiesz co, ludzie mu dadzą jakieś jedzenie?
No. Przykładowo idzie tam coś z tym psem, czy...
No, a tam jest pies, no tak. Niesamowite.